Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Adrian Szary, ObiektywnieTV. Dzisiaj gościmy z Adamem Dziedzicem, który po drugiej stronie kamery w Husarze i rozmawiamy z prezesem Stowarzyszenia Rozwoju Regionu Hussar, Mariuszem Wiśniewskim. Witam serdecznie.
Witam serdecznie również.
Mój strój dzisiaj nieprzypadkowy, bo zbliżają się Mikołajki, czas świąteczny. I takie pierwsze pytanie, czy prezes Husara był grzeczny w tym roku?
Jestem co roku grzeczny.
<laughs> Co roku grzeczny, no to będzie prezent ze świątecznego worka.
<laughs>
Tutaj bardzo proszę.
Dlaczego ten worek jest taki malutki?
No bo i prezent malutki, ale prezes jest duży.
Ale prezes jest duży.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Antologia wydawnictwa Poetariat, z którym współpracuję Ludzie, których podziwiam. Taki jest tytuł książki. Wiem, że ty poezją też się, Mariuszu, interesujesz, że piszesz, ale o tym może w drugiej części naszego spotkania porozmawiamy. No właśnie, ludzie, których podziwiasz, to jakby pierwszy temat, o którym chciałbym z tobą porozmawiać. Wiem, że na tej liście jest Marek Kotański na pewno, prawda?
Tak.
Gdybyś zechciał nam parę słów powiedzieć.
No jest to mój, że tak powiem, główny i główny idol w działaniu, jeśli chodzi o pomoc społeczną, dlatego że to był człowiek, który podawał rękę ludziom, którym się niektórzy, niektórzy brzydzili czy wstydzili podawać ręki.
Mhm.
No i ja taki jestem. Dla mnie każdy człowiek to jest człowiek, niezależnie od, w każdym widzę Boga, w każdym człowieku.
Mhm.
I każdy człowiek, niezależnie od tego, jaki ma status materialny, to jest dla mnie człowiek i każdego szanuję. Także Marek Kotański, no szkoda, że tak młodo, młodo zginął.
Mhm.
Właśnie w ubiegłym tygodniu dostałem informację pozytywną, którą starałem się od trzech lat, czyli od początku Husara, o przyjęcie patronatu nad świetlicą. Świetlica będzie, będzie miała imię Marka Kotańskiego. Wyraziła na to zgodę żona pana Marka oraz córka, także wyraziły zgodę na to, patrząc na nasze działanie.
No to pięknie, to tylko pogratulować, fajnie, że y, takiego.
Może na początku się bały, że, że być może to, że, być, że nie znają tego stowarzyszenia i że to imię może być jakoś tam negatywnie, negatywnie dostrzegane w działaniu, ale no zobaczyły, co my robimy.
Mhm. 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 Mhm.
Dostałem życzenia, aby zarażać ludzi dobrem.
Mhm. No to pięknie.
Także to były, to były słowa pani Joanny Kotańskiej, córki. No i, no i mam nadzieję, że zjawi się u nas na nadaniu imienia, bo dla mnie to był człowiek, który po prostu, który, który najwięcej robił bezinteresownie.
Mhm.
Oczywiście działałem od pierwszej Wielkiej Orkiestry. Pierwszą Wielką Orkiestrę organizowaliśmy w Pionkach, gdzie jeszcze nie było pudełek tych firmowych, były to zbieraliśmy pudełka od butów.
Mhm. Mhm.
No i był, odbył się koncert w Domu Kultury, gdzie, gdzie zagrał zespół, yy, yy, już zapomniałem,
Mhm. No to stare dzieje.
Full Life, Full Life.
O, for life, super.
No i ten, i oczywiście działałem również w Wojnie Trzema Schodami i Szlachetnej Paczce.
Mhm.
Także no ja od, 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 że tak powiem, przez całe moje życie prze, przebiega linia pomocy, pomocy ludziom, wrażliwość na, na krzywdę ludzką.
Mhm. Mhm. No właśnie, spotykamy się z Tobą nieprzypadkowo, poza Mikołajkami również Dzień Wolontariusza się zbliża, prawda? Tak jak mówisz, wolontarystycznie pracujesz od lat, od, od dzieciństwa w sumie chyba, tak?
Tak, tak.
Swojego, z tego co wiem. Nie jest to łatwa praca, Mariuszu, ale co takiego Cię pociąga właśnie w tych, w tych działaniach artystycznych? Czemu wykonujesz?
Najbardziej, najbardziej radość tych ludzi darowanych z tego, co im dajemy, bo y, ci ludzie nie, nie patrzą na, na jakieś na złoto, na, na, na pieniądze, dajemy im y, nawet to, które, to co, y, co otrzymują, to sprawia im to radość, niezależnie od, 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 jak, od wartości.
Mhm. Mhm.
Także no, ci ludzie po prostu no, potrafią, potrafią się uśmiechać, potrafią okazywać radość z tego, co na przykład ktoś inny powie, że a, to, to nie jest wartościowe, to nie jest ten. Pomagamy, pomagamy trzy lata, jeśli chodzi o Hussar.
Mhm.
Nasze hasło to jest: powstaliśmy po to, by, by pomagać innym.
Mhm.
No i też nas, nasza dewiza działania, także, także no tutaj no, ta pomoc innym ludziom daje mi satysfakcję do, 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 dalszej, do dalszego działania.
Mhm. A nazwa Hussar skąd się wzięła? Jak wpadłeś na to, żeby tak nazwać stowarzyszenie?
Powiem tak, to nie jest moja, to nie jest, nie ja sam wymyśliłem tę nazwę, wymyśliłem to z Michałem Kulą, byłem bramkarzem Radomiaka.
Mhm. Mhm.
Mamy, że tak powiem, no, takie to tradycje staropolskie, gdzie, no, gdzie ten Hussar to jest waleczność, to jest jedyna grupa walcząca, która zdobyła Moskwę, co możemy, co, co tylko jako, jako, jako nie, nieliczni możemy się pochwalić tym.
Mhm. Mhm.
Co prawda nie za długo tam byliśmy w tej, w tej Moskwie, ale, ale no po prostu to sama waleczność i idea takiej po prostu tej, że wytrwania i te kłody, które mamy rzucane po prostu, żeby pokonywać i, i, i piąć się dalej, jeśli chodzi o działanie.
Mhm. Mhm. A co jest dla ciebie takiego najtrudniejszego w tej pracy, którą wykonujesz, Mariuszu? Co, co tak, z-, nie wiem, z czym się borykasz?
Że doba, że doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny.
Mhm. Czyli tyle działań jest, że...
Bo pracuję, y, projektuję lokale gastronomiczne, y, poza tym no to tu muszę jeździć do klientów.
Mhm.
Y, tutaj jest tak, no, od, wkrótce otwarcie świetlicy y, integracyjnej dla dzieci i oprócz tak, kawiarnia retro, oprócz tego, oprócz tego w każdą środę muszę być na miejscu, ponieważ rozdajemy wspólnie z firmą K P S rozdajemy kurczaki, pięćdziesiąt kurczaków dla osób biednych, także, także w każdą środę już mam tutaj zarezerwowany czas, no, od godziny ósmej, gdzie trzeba te kurczaki pojechać, przywieźć te kurczaki, yy, po, posegregować worki i, i później powydawać tym osobom, które tutaj przychodzą do nas, także, także no niestety, ale no, nieraz jest tak, że w ciągu dnia wykonuję pracę związaną z Husarem, a w nocy wykonuję projekt.
Mhm. Mhm. Kawiarnia retro, tak, działająca też. Mhm. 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 No właśnie. E, a pytanie w imieniu tych, którzy nas oglądają, czy każdy może stać się członkiem, e, Stowarzyszenia Rozwoju Regionu Hussar? Czy każdy może tutaj przyjść, czy do kawiarni retro skorzystać, e, czy, czy z tej świetlicy?
To znaczy tak, kawiarnia, kawiarnia retro jeszcze nie jest otwarta.
Aha.
Tam, tam spotykamy się w, w, w jakichś po prostu okolicznościach, jak potrzebujemy po prostu korzystać z kawiarni, jako kawiarni, ponieważ tam jest nagłośnienie i, i scena.
Mhm.
Wkrótce będzie otwarcie, ponieważ, ponieważ już tam kończymy, że tak powiem, dokumentację dla sanepidu, do odbioru sanepidu.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o Husara, to jak najbardziej. Od najmłodszych osób do najstarszych, bo mamy, no teraz niedawno do nas wstąpiła w ubiegłym tygodniu pani, która jest emerytką, czuje się tutaj nie, nie, bardzo dobrze.
Mhm. Czyli wielopokoleniowo, tak?
Tak, nie, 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 nie patrzy, nie, nie, każdemu mówimy sobie po imieniu, to nie jest tak, że ktoś, kto jest starszy, to, to jest pani czy coś, tylko no wiadomo, że no i generalnie każdy, kto ma, kto ma w genach yy, płynie, yy, płynie chęć pomagania innym, to te osoby, te osoby zapraszamy do, do Husara.
Mhm. Mhm.
Czyli kto, kto chce pomagać, kto nie widzi celowości takiego pomagania, tylko dobroć, okazywanie komuś dobroci, no to, no to te osoby zapraszamy do Husara.
Mhm. Mhm. Masz też członków honorowych. Ja też dzisiaj dostałem legitymację, proszę Państwa, członka honorowego Husara. Bardzo mi miło. E, powiedzmy coś o tych osobach, bo są to osoby kojarzone w Radomiu, <clears throat> prawda? Me-, medialne, można powiedzieć. Jak Ci się udaje w ogóle, e, pozyskiwać takich członków? Moja żona jest tutaj pełna podziwu dla Ciebie, dla Twojej działalności.
No wydaje, wydaje mi się, że, no, że ta po prostu ta y, Że człowiek działa bezinteresownie, nie czerpie z tego, z tego żadnej korzyści, dokłada do tego, bo ja powiem tak, prywatnie opłacam tą świetlicę.
Mhm. Mhm.
Moich, moich, moich zarobionych pieniędzy po prostu no muszę, bo, bo żeby, żeby się utrzymać, żeby dalej działać, żeby to wszystko, to jednak człowiek dokłada do tego. I to może ta właśnie te, te właśnie te wartości, że, że nie, nie czerpiemy z tego korzyści, a pomagamy ludziom bez, całkowicie bez, bezinteresownie, to być może to daje, że te osoby, te osoby nie boją się, że ich imię będzie w jakiś sposób zagrożone, jeśli chodzi o, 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 o działanie właśnie tak, tak w stowarzyszeniu, a, a zaraz działanie.
Mhm. Mhm. Działanie w tym stowarzyszeniu, tak. Mhm. No to wymieńmy kilka, kilka nazwisk, Mariuszu.
Konrad Czarnecki jest to terapeuta od spraw uzależnień.
Mhm. Mhm.
Yy, już patrzę po weryfikatorach, żeby sobie...
E, Robert Szewczyk na pewno, tak.
Robert Szewczyk, aktor, tak.
Mhm. Mhm.
Aktor i były policjant, aktor, który grał w filmach wielu Patryka Vegi, w Gliniarzach.
Mhm.
Również Jagoda, czy Agnieszka, czyli, czyli wokalistka z duetu Jagoda i Brylant.
Mhm. Mhm.
Niedawno wstąpiła jako członkini honorowa do, do Huzara.
No właśnie, trochę, trochę tych osób, e, tych osób mamy.
Tak, tak, tak.
E, nasz tytuł programu, Mariuszu, Ludzie, Pasje, e, Sukcesy. O ludziach ważnych dla Ciebie mówiłeś, o pasjach. E, chciałbym, żebyśmy teraz e, słówko o tych sukcesach. Wielokrotnie byłeś nominowany i zostawałeś człowiekiem roku w plebiscycie Echa Dnia, prawda? E, co uważasz za swój taki właśnie największy sukces życiowy?
Że powiem tak, że do Człowieka Roku nie kandydowałem, żeby się pokazać, żeby nie, nie zaistnieć, tylko żeby reklamować Huzara.
Mhm. Mhm.
Bo wszędzie, gdzie występuję, występuję w koszulce Huzara.
Mhm. Tak jak dzisiaj zresztą też tak.
Tak, wszędzie, gdzie, wszędzie, gdzie się pokazuje, jest to, jest to wizerunek Huzara, jeśli chodzi o koszulkę.
Mhm.
Zresztą no, nasi członkowie Huzara też się nie wstydzą chodzić w koszulkach na co dzień, czy, czy gdzieś, jeśli chodzi o yy, występy publiczne.
Mhm.
I no, moim sukcesem jest na pewno wydanie tomiku wierszy.
Mhm.
W tej chwili przygotowuję drugi tomik wierszy. Mam nadzieję, że również yy, napiszesz mi posłowie do tego, do drugiego tomiku, tak jak do pierwszego.
Mhm. Tak jak do pierwszego zresztą miałem przyjemność, tak.
Tak.
No właśnie, miałem do tej e, działalności twojej też literackiej e, nawiązać, Mariuszu, bo grudzień to też miesiąc twoich urodzin, podobnie urodziłeś się w tym samym dniu, wieku nie będziemy zdradzać, ale co Adam Mickiewicz, co lubiany przeze mnie Marcin Świetlicki, więc ci e, znani poeci.
Tak.
Skąd też taka pasja poza tą pasją wolontarystyczną do pisania, do poezji? Jak to się zaczęło, Mariuszu, u ciebie?
To znaczy u mnie jest cały czas yy, w genach płynie krew po moich rodzicach, Danucie, mamie i Marianie tacie, którzy byli drukarzami w Pronicie.
Mhm. Mhm. O, pięknie.
Ta, ta, ta pasja, czy w ogóle ta płynie we mnie krew wydawcy poli, tego poligrafa, bo, bo również wydawałem własną gazetę lokalną przez kilka lat w Pionkach i Kozienicach.
Mhm. No właśnie, w mediach pracowałeś, prawda?
Tak, pracowałem, pracowałem również, byłem dziennikarzem.
Też. Mhm.
Poza tym, poza tym wydawałem różne jakieś publikacje jak kartki pocztowe. Również zajmuję się reklamą dla firm.
Mhm.
Także no tutaj, tutaj ta działalność artystyczna, że tak powiem, jest, jest u mnie od lat. Także, także no, tym, tym się zajmowałem, tym się zajmuję. A tomik wierszy, który powstał, to był taki uhonorowaniem wierszy, które pisałem od, od młodych lat. I było to wydanie właściwie podsumowaniem y, mojej twórczości, y, że tak powiem, którą, którą, która szła do szuflady.
Mhm.
I postanowiłem to wydać, ale no, napełniony tym optymizmem i radością z tego, że fajnie się to wszystko udało, i ciągnę to dalej, tak, ciągnę to dalej, chcę to wydać.
Myślisz o, o kolejnej książce. To też będzie książka poetycka, prawda? Tak.
Tak, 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 drugi tomik bardziej może w innym stylu, bo tutaj ten tomik był naprawdę był taki wewnętrzny, odkrywający moją duszę, mnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
A tutaj te wiersze, które będą, to będą bardziej takie wiersze, bardziej troszkę optymizmu nalane, bo tamte to były takie również i smutne, i o duszy, o, o przemyśleniach, o, o śmierci, także no tutaj to były takie, no ale takie napisałem, jak, jak moja dusza, tak, tak te wiersze, bo to wiersze będą z duszy, prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc po prostu tamte na pewno będą troszkę bardziej optymistycznie, bardziej optymistycznie napisane, ale również będą osobiste, także, także tutaj no, jestem w trakcie pisania tych wierszy, myślałem, że zdążę to wydać w styczniu, tak jak w ubiegłym roku, czyli na moje imieniny dziewiętnastego stycznia, no ale, ale jeszcze, jeszcze troszkę trzeba przygotować to, żeby to jednak było przygotowane w taki sposób jak tamte, czyli dopięte na ostatni guzik.
Mhm. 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 Czyli myślę, że gdzieś wiosną się możemy pewnie, tak, przyszłego roku spodziewać kolejnej książki.
W styczniu, dwa tysiące, dwa, w styczniu kolejnego roku, tak, tak.
Myślę, że... Aha, czyli w styczniu jednak, tak, tak, aha.
Chcę to dopiąć, żeby to wszystko było takie, takie, tak jak przygotowane, tak jak ten pierwszy tomik, który pokażę.
Aha. Mhm. No właśnie, pokażmy do, do kamery. Prace tworzone wiatrem.
Wiatrem.
Mhm. No właśnie, na pewno, na pewno nas zaprosisz też jeszcze na promocję tej książki, Mariuszu. A takie twoje działanie, z którego jesteś najbardziej zadowolony, jakaś akcja, która ci przychodzi do głowy na przestrzeni tych lat twojej działalności charytatywnej?
Wiesz co, no nie, nie przekładam jakoś tak, yy, jeśli chodzi o działanie, że coś mi się fajnie udało niż ten. Po prostu działam, działam równomiernie na tym samym etapie, czyli po prostu wszelkie radości, które, które wiążą się z, z pomagania, z tego, co mi się udało, no to nie okazuję zbyt silnej emocji, dlatego że jak to jest to, że Yy, że po prostu no, yy, czasem bywa radość, czasem bywa smutek, więc po prostu, żeby to było wyrównoważone, yy, ta radość i więc po prostu, yy, no nie wiem, no, na pewno to wydanie tomiku wierszy, na pewno, na pewno yy, wiele festynów, które organizowałem w Kozienicach yy, przy gazecie Żółte Weekendy, gdzie było tam około tysiąca osób na placu.
Mhm. Mhm.
Yy, na pewno yy, w ogóle wydawanie tej gazety mojej, które, która, które wychodziły w piątkach w Kozienicach, też było to jakimś pewnym sukcesem.
Mhm.
No ale no, z moim dzieckiem jest w tej chwili Hussar i z tego, co mi się udaje zorganizować, to z tego się cieszę.
Mhm. Czyli najbliższe takie działanie, Mariuszu, to otwarcie świetlicy, tak jak mówisz, tak?
Jeśli... Tak, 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 tak.
Potem kawiarnia pewnie, nadanie imienia świetlicy, e, o czym wspominaliśmy na początku.
No kawiarni, tak. Dzięki uprzejmości tutaj uczelni, w której się znajdujemy, czyli Europejskiej Uczelni Społeczno-Technicznej, możemy tutaj istnieć, działać.
Mhm.
Współpracujemy z tą uczelnią bardzo aktywnie. Yy, Także, także tutaj yy, mam nadzieję, że ta współpraca będzie się dalej, dalej toczyła, ponieważ jest to obopólne zadowolenie.
Mhm.
Yy, Pan kanclerz Darek, Dariusz Stankiewicz yy, również mam nadzieję, że jest z tego zadowolony z naszego działania i że, że przynosimy również, no bo jakby nie było, yy, reklamę uczelni działając tutaj na, na tym, na, działając w Hussarze, prawda, bo jednak tutaj Hussar...
Mhm, mhm. Tak. Korzyści są obopólne, tak jak, tak jak mówisz.
Tak, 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 a tym bardziej no mamy tutaj tak, mamy na pewno lepszą lokalizację niż mieliśmy do tej pory, bo sto metrów świetlicy, no to to już jest niż poprzedniej, gdzie nie można, gdzie była malutka świetlica, gdzie dwadzieścia osób to już był problem.
Mhm. Mhm.
Później yy, same parkingi również, jeśli chodzi o ten yy, miejsce parkingowe, no yy, dzisiaj akurat mamy zjazd uczelniany, więc po prostu no, jest tutaj stoi, stoi tych samochodów dużo.
Mhm. Tak, trudno nam było tu za-, zaparkować dzisiaj.
Tak, ale, ale no, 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 normalnie w normalny czas, kiedy my działamy, jest spokojniej, można sobie zaparkować, jest miejsce parkingowe dla, dla Hussara wydzielone.
Mhm. Jest spokojniej trochę. Mhm. Mhm.
Po, drugi, po trzecie, no to mamy połączenie, że przechodzimy sobie korytarzem uczelnianym z Hussara do retro i, i na przykład zajęcia, zajęcia muzyczne możemy wykonywać sobie w retro, nie wychodząc z budynku.
Mhm.
Także, także tutaj to też jest, to też jest fajne i, no, no i w sumie no, uczelnia też mi zaufała, dając, dając po prostu no, możliwość korzystania z tej uczelni poza, y, poza czasem y, pracy uczelni, także tutaj no, tutaj nie mamy, nie mamy jakichś tam problemów, jeśli chodzi o, o czas, czas pracy naszej.
No tak, to jest też duży, duży plus. Mhm. Mhm. Mhm.
No i mam, no i mam nadzieję, że, mam nadzieję, że ta świetlica, która, która, o której wspomniałeś, no, że, yy, że będzie aktywnie działała, tym bardziej, że chcemy tutaj wprowadzić troszkę yy, yy, urozmaicenie, jak na przykład Michał Żeromiński ma zajmować się, ma prowadzić grupę bokserską dla dzieci.
Jasne, to nie koliduje. Mhm. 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 Czyli trochę sportu też będzie tutaj.
Tak, później no, na pewno mamy, mamy kilka osób, które śpiewają.
Mhm.
Yy, tak, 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 tak.
Wiem, że też zajęcia plastyczne na pewno tutaj. Mhm.
Zajęcia plastyczne, zajęcia muzyczne yy, i fotograficzne.
Mhm. Może literackie z czasem też jakieś tutaj <laughs> porobimy, tak jest.
No, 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 no tutaj wspomnij, deklarowałeś swoją współpracę, także, także mam nadzieję, że tak.
Po-, podtrzymuję cały czas. Mariuszu, wierzysz w świętego Mikołaja? Bo Mikołajki się zbliżają.
No jasne, jestem.
O co byś poprosił dla siebie, dla świata?
Ja, ale ja jestem, ja chciałem powiedzieć jeszcze wspomnieć, że jestem Mikołajem od y, czternastu czy piętnastu lat jestem Mikołajem.
Mhm. Mhm.
Jeszcze w harcerstwie y, byłem Mikołajem, zaczynaliśmy mikołajowanie takie zarobkowe dla harcerstwa, to było około stu rodzin dziennie obsługiwaliśmy.
Mhm.
Y, a teraz no to już tylko jestem na przykład gdzieś tam w szkołach społecznie jako Mikołaj, także, ale no cały czas to mikołajowanie jest mi we mnie w krwi, także no zresztą moja postura
Mhm. Mhm. <laughs> Tak.
tutaj dla Mikołaja bardzo pasuje, także na pewno nie, na pewno tutaj ten, ale no ma, mam
A siwej brody nie masz jeszcze, także. <laughs> Mariuszu, to o co byś poprosił dla siebie, dla, dla świata, dla ludzi świętego Mikołaja?
o zdrowie dla wszystkich w tych ciężkich czasach.
Mhm. To jest najważniejsze, prawda?
No. Dla siebie i dla wszystkich.
I co? Tego, tego życzymy też na nadchodzące święta widzom Obiektywnie T V, prawda?
Jasne, tak.
E, I tego życzymy również Tobie, tak.
Przede wszystkim zdrowych, wesołych świąt, bo
E, Tobie też życzymy dużo zdrowia, sił, żebyś nie ustawał w tym, w tym działaniu, e, prawda? Nie zrażał się gdzieś tam jakimiś...
no wkrót, wkrótce mam niedługo zabieg. Właśnie chciałem pochwalić, że mam zabieg, który niedawno przeszedł Konrad Czarnecki, nasz psycholog, czyli usunięcie części żołądka, co pozwoli mi funkcjonować jak, jak młody żołnierz.
Mhm. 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 No właśnie, młody huzar, prawda?
<laughs> Młody huzar.
Także trzymamy kciuki, y, i za ten zabieg, i za twoje zdrowie, za twoją działalność, żebyś się nie zrażał też czasem negatywnymi pewnie komentarzami, bo to jak w każdej, y, działalności się pojawia. Y, Moim...
Przyzwyczajemy się do tego.
No właśnie, nie poddajemy się.
<laughs>
Moim i Państwa gościem był Mariusz Wiśniewski, prezes Stowarzyszenia Rozwoju Regionu Hussar. Bardzo dziękuję, Mariuszu, za rozmowę.
Dziękuję również.
Zaczęliśmy dzwoneczkiem, to i dzwoneczkiem skończymy. Kłaniamy się Państwu pięknie z Adamem Dziedzicem i zapraszamy na kolejne odcinki cyklu Ludzie, Pasje, Sukcesy, oczywiście na antenie Obiektywnie T V.